Dzień dobry. Jestem przy wejściu głównym do krotoszyńskiego muzeum, ponieważ dzisiejszy materiał będzie kolejną eksploracją muzealną. Zaczęliśmy materiały eksploracyjne od kościoła Piotra i Pawła, spodobały się Państwu, a powinniśmy od muzeum. I jak sam tytuł dzisiejszego materiału wskazuje, będę chodził dzisiaj po muzeum od piwnic po strych. Jestem przy głównym wejściu, jak już powiedziałem, nade mną dwa herby, Pilawa i Mniszech. Za chwilę opowiem, dlaczego te herby tutaj są. No ale żeby wejść do muzeum, trzeba wejść innym wejściem, którego w czasach, gdy to był klasztor, nie było. Zostało ono dobudowane później. Poza tym jest tutaj hałas od ulicy, więc musimy przemieścić się. Ruszamy zatem. A zatem budynek dzisiejszego muzeum to był pierwotnie budynek klasztorny, budynek ojców trynitarzy, sprowadzonych do Krotoszyna w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku przez Józefa Potockiego, ówczesnego właściciela Krotoszyna. Tenże właściciel dwa lata po ich sprowadzeniu w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim zaczął budowę oż tego właśnie obiektu, czyli dzisiejszej siedziby naszego muzeum. Budowę ukończono gdzieś tam w latach czterdziestych wieku osiemnastego, natomiast później, dwadzieścia ponad lat później, wdowa po Józefie Potockim, Ludwika z Mniszchów, zastąpiła drewniany kościół Piotra i Pawła, darowany Trynitariom jeszcze przez Józefa Potockiego, zastąpiła go kościołem barokowym, dzisiejszym murowanym. Wtedy też rozbudowała trochę budynek klasztorny i połączyła oba obiekty takim łącznikiem, którego dzisiaj nie ma, a szedł na wysokości wejścia do zakrystii. Tutaj jest to takie arkada zamurowana, w której mamy naszą tablicę informacyjną i właśnie tędy szło to wejście łączące kościół z budynkiem klasztornym. Do muzeum wchodzimy tędy, czyli wejściem, jak już powiedziałem, którego nie było w czasach, kiedy gmach klasztoru powstawał. No i ruszajmy. Najpierw zejdziemy do piwnic, ale od razu powiem, że klasztor funkcjonował tutaj w tym obiekcie niespełna sto lat. W tysiąc osiemset dziewiętnastym roku władze pruskie go zlikwidowały i przekształciły początkowo w lazaret, a następnie w gmach sądu. I tutaj przez chwilę funkcjonował sąd. Dlatego też wyjaśnię, dlaczego dwa herby mamy nad wejściem głównym. Herb Pilawa, herb Potockich, czyli właściciela Krotoszyna, fundatora i dobroczyńcy zakonu trynitarzy, a obok herb Mniszek to herb żony, najmłodszej, ostatniej żony Józefa Potockiego, która tutaj również miała w dożywocie zapisany Krotoszyn, stąd te dwa herby są i na naszym gmachu muzeum, i też są do zauważenia w kościele Piotra i Pawła. No jesteśmy w piwnicy, w naszych podziemiach muzealnych. Nie lubię tu schodzić, ponieważ jest tutaj bardzo nisko. Badane były nasze podłogi w podziemiach, czy aby nie jest to nadbudowane. Nic na razie nie wykazały, może coś jeszcze później się wykaże. Udostępniamy piwnicę czasami na Noc Muzeów, czy z różnych innych okazji, więc pewnie nic atrakcyjnego do Państwa tu nie ma. Ostrość trzeba wyregulować. O, tu jest ciemno, więc nie ułatwia to pracy, chociaż może o światło włączę, będzie lepiej. No i mamy mury naszego podziemia muzealnego. Trzymamy tutaj tablicę z pomników, które zostały zdjęte, z pomników nieistniejących albo tych, które, których tablice wymagały wymiany. Te stare są tutaj zawsze przechowywane u nas, one nigdy nie giną. Tutaj mamy też nagrobki, nagrobki z cmentarza ewangelickiego, które wiosną tego roku zabraliśmy do naszego muzeum podczas badań prowadzonych przez I P N poszukiwawczych, o których wspominałem, gdy pracownicy I P N-u szukali szczątków żołnierzy Bory, no to zebrali wszystkie tablice, które zdołali zebrać z cmentarza, żeby nie walały się po krzakach i nam przekazali. I w tej chwili one leżą tutaj zdeponowane. Są też tablice z biblioteki, które trafiły do nas, gdy biblioteka nasza krotoszyńska przeżywała remont, więc jest tutaj co zwiedzać. Od razu zaznaczę, że całe podziemia nie są niestety dostępne. Połowa mniej więcej ich jest dostępna, ponieważ za tym murem przed nami, gdzie taka nieśmiała odkrywka była robiona, dwumetrowym murem się okazuje, jest dalszy ciąg podziemi. Georadar je wykazał, więc tam coś jest dalej. Nie wiemy jeszcze co podejrzewamy, ale na razie o tym mówić nie będziemy. W drugiej części naszego budynku jest tylko jedno pomieszczenie piwniczne, które było magazynkiem, gdy jeszcze to był lokal. Ono jest dostępne, natomiast reszta jest zamurowana. Dobrze. Wychodźmy z tegoż obiektu, bo ja tutaj garba się dorobię, ponieważ nie lubię, jak już powiedziałem, chodzić do piwnicy. Jest tutaj dla mnie za nisko. Teraz... Dobra, ruszamy zatem dalej. Schody jeszcze osiemnastowieczne, oryginalne. Także widać tutaj historię. Wchodzimy na korytarz muzealny. Jak już mówiłem, w roku tysiąc osiemset dziewiętnastym władze pruskie odebrały trynitarzom budynek. Sam zakon został zlikwidowany, dokonano kasaty, znowu ostrość. I po czasie, gdy budynek był lazaretem czy też sądem, Zorganizowano tutaj w latach trzydziestych wieku dziewiętnastego szkołę. Szkołę średnią, pierwszą w mieście, w zasadzie kilka szkół w jednym byśmy mogli to nazwać, powiedzmy, zespołem szkół. Była tu pierwsza szkoła dla dziewcząt i szkoła realna, później przemianowana na gimnazjum. Dzisiaj na parterze naszego budynku mamy siedzibę Krotoszyńskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Tam dalej jest biblioteka Szkoły Muzycznej, a tutaj mamy galerię refektarz Krotoszyńskiego Ośrodka Kultury. No i wchodzimy do muzeum. Żeby zwiedzić muzeum, trzeba wejść po schodach, a zatem wchodzimy po schodach. No i mamy nasze półpiętro, patrona Hieronima Ławniczaka. Szkoła funkcjonowała w tym budynku niecałe pół wieku. W latach pięćdziesiątych wieku dziewiętnastego zaczęto budować odrębny gmach Wyższej Szkoły dla Dziewcząt. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym przeniesiono Wyższą Szkołę właśnie do tegoż gmachu. Chodzi oczywiście o dzisiejszy budynek Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer dwa, czyli popularny Mięśniak. Jesteśmy już o, na wystawie. Teraz czas na strych. Po wystawie już Państwa oprowadzałem, więc idziemy do góry na strych. Eee, też oryginalne schody osiemnastowieczne. No i e, oprócz Wyższej Szkoły dla Dziewcząt funkcjonowało tu gimnazjum, które w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym przeniesiono do nowo wybudowanego budynku dzisiejszej siedziby pierwszego liceum ogólnokształcącego, czyli Kołłątaja. No i wchodzimy na strych. Drzwi się same zamykają, zawsze tak jest. No i mamy nasz strych muzealny. Mamy tutaj na strychu muzealnym przepiękną więźbę dachową. No i magazyny zabytków i przedmiotów gablot ekspozycyjnych. To wszystko tu jest przez nas magazynowane. No my tu wleziemy na więźbę, bo co będziemy tak stali. Więc w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku szkoła w budynku naszego muzeum kończy swoją karierę, ale zaznaczę tylko, że jednym z jej absolwentów był generał Marian Langiewicz. No i wchodzimy na więźbę. O, więźba dachowa. Tam dalej już się nie będziemy przyciskać. Świetlik. Stary budynek.
Po tym jak szkołę stąd zabrano, zorganizowano tutaj koszary. One funkcjonowały aż do drugiej wojny światowej, więc koszary klasztorne, bo takie nazywano, były tutaj zarówno w czasach pruskich, później w czasach drugiej Rzeczpospolitej, a potem jeszcze w okresie okupacji, a później odebrano te koszary wojsku, przekazano je na domy mieszkalne, na yy, magazyny spożywcze na parterze i w piwnicy. No i w latach, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych stopniowo cały budynek przejmowało nasze muzeum i dziś wygląda, jak Państwo wiedzą. Do muzeum jak zawsze zapraszamy. Bardzo dziękuję za uwagę. Dzisiejsza eksploracja nieco prostsza niż poprzednia, ale jest to e, dobry przyczynek, żeby rozpocząć już te, kontynuować te poważniejsze już w miejscach mniej dostępnych niż nasze muzeum. Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.